Spotkałem ostatnio znajomego, który de facto też ogląda moje filmiki na TikToku, który powiedział do mnie: słuchaj stary, jestem bardzo szczęśliwy, że po tym, co przeżyłeś w życiu, wreszcie znalazłeś swój cel. Tylko powiedz mi, jak to zrobiłeś? Jak ci się udało dojść do tego momentu, gdzie wiesz dokładnie, czego w życiu chcesz? Słuchajcie, moja rada jest prosta. Aby znaleźć cel w życiu, najpierw trzeba żyć. I to nie jest taki banał. Chodzi o to, że cel w życiu to nie jest miejsce, to nie jest czynność, to nie jest coś, co się da dotknąć. Cel w życiu trzeba zauważyć. A żeby go zauważyć, trzeba być na niego gotowym. Trzeba być na tyle dojrzałym. A żeby być dojrzałym, trzeba przeżyć kawałek swojego życia. Także słuchajcie, to nie jest tak, że cel w życiu trzeba znaleźć. Cel w życiu trzeba dostrzec. A nie będziecie na to gotowi, jak będziecie cały czas czekać na ten cel i szukać go. Słuchajcie, żyjcie swoim życiem. Podejmujcie swoje decyzje. Zdobywajcie doświadczenie. Nie bójcie się przeciwstawiać się przeciwnościom losu, które macie każdego jednego dnia. A uwierzcie mi, znajdziecie swój cel w życiu. Prawda jest taka, że jesteśmy po prostu ślepi na to, czego nie znamy. A żeby poznać swój cel w życiu, najpierw trzeba mieć doświadczenie życiowe. Dlatego słuchajcie, moja rada jest prosta. Jeżeli brakuje ci w twoim życiu celu, to skup się na tym, aby najpierw to życie dobrze przeżyć. A uwierz mi, cel przyjdzie sam. Któregoś dnia zrozumiesz, po co jesteś na tym świecie. Któregoś dnia dojdziesz do tego momentu, że zrozumiesz, dlaczego tu jesteś. I wtedy naprawdę będziesz szczęśliwy. Także daj sobie czas, a przede wszystkim nie trać życia, bo to życie pokaże ci twój cel. Sam go nie znajdziesz. Uwierz mi.